Because this is, I would say, arguably the gayest Star Wars, I think, by a considerable <laughs> margin. And uh, <laughs> are you excited about that? Are you bracing yourself?
Not the gayest Star Wars. Not the... <laughs> And yet people have told me that it's the gayest Star Wars, and I frankly...
You're offended?
Into it. No. <laughs>
Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Drwal. No i szanowni państwo, pozwólcie, że zacznę ten materiał od pytania, ok? Taka mała zagadka. Co się stanie, jeżeli oddacie jedną z największych kinowych marek w historii w ręce ludzi, którzy ani się na tej marce nie znają, ani nie mają żadnej ambicji, żeby stworzyć coś dobrego wewnątrz tej marki? Bardzo chętnie za to wykorzystają tęże markę do tego, żeby wyrazić siebie, odzwierciedlić swoją queerową tożsamość. Co się stanie, jeżeli sama głowa tejże marki, a przynajmniej osoba, która nią zarządza, stwierdza, że dla niej liczy się to, żeby w jej opowieściach znajdowała się odpowiednia doza reprezentatywności? Takie wiecie, żeby każdy czuł się reprezentowany. Jak to się mogło skończyć, jeżeli już same zwiastuny tej produkcji okazały się być jednymi z najbardziej pociśniętych zwiastunów na całym YouTubie? A no i <laughs> byłbym zapomniał. Co jeżeli promujesz swoją produkcję jako najbardziej homo Gwiezdne Wojny? Moi drodzy, odpowiedzią na to wszystko oczywiście jest najnowsza propozycja ze stajni disneyowskich Gwiezdnych Wojen, czyli serial Star Wars The Acolyte Gwiezdne Wojny Akolita. Tak się bowiem składa, że w zaledwie dwa dni po swojej premierze serial ten może już się pochwalić nie lada wynikiem najgorzej ocenianego serialu w historii całej marki. I od razu tutaj powiem, że to będzie tak naprawdę już trzeci duży film z mojej strony właśnie o tym, co Disney wyczynia wokół Gwiezdnych Wojen. Można więc stwierdzić, że to już będzie taki tryptyk. Tryptyk marności i śmieszności, w którą Disney zamienił tą niegdyś wielką kinową franczyzę. Patrząc jednak na to, co się dzieje wokół tego serialu, dobrze wiem, że ten tryptyk bardzo szybko zamieni się w kwadratyk. Bo jak dobrze zauważyliście, nie zamierzam się tutaj cackać z żadnym chłamem, który wciska nam dzisiejsza popkultura i dzisiejsze mass media. Także każdego fana nie cackania się zachęcam do obserwacji mojego kanału. Dołączcie do ponad stu siedemdziesięciu i pół tysiąca fanów zdrowego rozsądku. I jeszcze zanim zaczniemy, zadam pytanie, którego pewnie będę żałował. Bo jest to pytanie już z jakiegoś pogranicza sadomasochizmu. Czy chcecie recenzji, komentarzy, jak zwał, tak zwał, tego nowego gwiezdnowojennego barachła od Disneya? Takich wiecie, na wzór tego, co było u mnie z Rings of Power, co było u mnie z Netflixowym produktem wiedźminopodobnym. No byłoby nie fair, gdybym nie spytał. Także pytam i boję się, że znam odpowiedź, ale W porządku. Piszcie. Niech się dzieje wola nieba. Ale, ale, pewnie niektórzy mogą spytać, no tutaj krytykujesz tego Disneya, a tu zaraz będziesz oglądał, to pewnie im musisz płacić za to, że oglądasz, no to, <laughs> to w sumie sam się dokładasz. No w sumie tak, no, ale z drugiej strony no na Disney Plus też mają czasem dobre seriale, jak choćby Shogun, którego o, skończyliśmy oglądać w końcu z żoną. Prima sort, polecam. Także jak to pogodzić, tak? Nie chcemy się dokładać, ale chcemy obejrzeć. Ja rozumiem, że niektórzy mogliby wypłynąć pod piracką banderą, ale, <laughs> ale staramy się być w miarę uczciwi, okej? Coś wam pokażę. Ot proszę bardzo, wedle tabeli w Polsce miesięczny koszt usługi na D z plusem choćby to około trzydzieści ziko, czyli jakieś siedem dolców. Ale już w takiej Turcji ta sama usługa kosztuje zaledwie dolca z groszami. Ale co z tego, skoro ja siedzę tutaj, a to jest tam. Także i tak z tego nie skorzystam. A ja właśnie od tego mam sponsora tego odcinka, czyli NordVPN. Z NordVPN mogę bowiem dowolnie zmieniać swoją wirtualną lokalizację. Jeden klik i moje internetowe alter ego przenosi się właśnie z Polski do Turcji, do Japonii, do Stanów, czy gdzie tam mam ochotę. Dzięki temu mogę korzystać z regionalnych ofert oraz cen na od choćby właśnie usługi streamingowe, bilety lotnicze, na hotele i tak dalej, i tak dalej. No ale co z tego, skoro i tak będzie to bardzo wolne, bo V P N-y z natury działają z prędkością ślimaka. Aha. Nie NordVPN. Z NordVPN surfowanie po internecie to jak jazda luksusowym sportowym wozem. Z najwyższą prędkością oraz z najwyższym bezpieczeństwem. Ponieważ w NordVPN moje połączenie jest szyfrowane i zabezpieczone przed niepożądanymi oczyma, które bardzo chętnie podejrzałyby moje prywatne dane. No ale dobra, koniec tego gadania. Przejdźmy do interesów. Korzystając z mojego linku w opisie tego materiału, dostajecie blisko sześćdziesiąt procent zniżki na każdy dwuletni plan NordVPN. A do tego cztery miesiące usługi ekstra. Tym sposobem miesięczny koszt w dwuletnim planie standard to około dyszka. Tyle co mała czarna w taniej kawiarni. Dodatkowo macie całe trzydzieści dni, żeby w ogóle sprawdzić, jak wam się NordVPN podoba. Polecam, pozdrawiam, link macie poniżej. A tymczasem wróćmy do dzisiejszego tematu. Zacznijmy sobie może od ocen, moi drodzy. Wchodzimy sobie na Rotten Tomatoes, zgniłe pomidorki. Największy ten hub do oceniania w necie. No i co my tu widzimy? Fiu, fiu, fiu. Widzimy dwie oceny, oczywiście jedna ocena ze strony krytyków, a druga ze strony widowni. No, ze strony widowni, jak widzicie, nie wygląda to zbyt ciekawie dla serialu. dwadzieścia sześć procent na sto, nawet nie dwa na pięć, ponad dwa i pół tysiąca ocen ze strony widowni, moi drodzy, w zaledwie dwa dni po premierze tego serialu. Jeżeli zaś chodzi o oceny ze strony krytyków, no tutaj jest jakoś dziwnie dobrze. Patrzcie, mamy Top Critics siedemdziesiąt cztery procent, All Critics dziewięćdziesiąt jeden procent. No to prawie arcydzieło jest. Słuchajcie, wedle krytyków ten serialik jest lepszym dziełem od choćby Powrotu Jedi.
Powrót Jedi, proszę bardzo, osiemdziesiąt dwa procent, no to jest prawie o dziesięć punktów procentowych mniej. Słuchajcie, ja nie wiem, czy wiecie, ale uwaga, Władca Pierścieni Powrót Króla wedle krytyków zebrał dziewięćdziesiąt cztery procent na sto. Także jeżeli wierzyć krytykom, to ten serial jest prawie tak dobry jak Władca Pierścieni. <laughs> Moi drodzy, wszyscy sobie zdajecie chyba sprawę z tego, że oceny krytyków są dzisiaj, mówiąc bardzo bezpośrednio, gówno warte. Oceny krytyków pojawiają się jeszcze przed premierą oficjalną serialu, przed tym zanim ktokolwiek z widowni ten serial obejrzy i ich zadanie jest bardzo proste. Naprowadzić opinię publiczną w konkretną stronę. No bo przecież jeżeli krytycy wysoko oceniają, to musi być super serial, prawda? No a z racji tego, że każdy magazyn, każdy portal chce dostawać kolejne seriale przedpremierowo do obejrzenia i do ocenienia, no to się zazwyczaj takim właśnie tworom daje oceny wyższe niż na to zasługują. Już pomijając ten fakt, że w dzisiejszych czasach, dla dzisiejszych krytyków, dla dzisiejszego Hollywoodu wystarczy, żeby konkretne checkpointy były odhaczone w danej produkcji, żeby dostała ona wysoką ocenę, no bo przecież to się dzisiaj liczy, prawda? Także zwłaszcza w momencie, gdy jest tak wielki rozstrzał pomiędzy oceną krytyków a oceną widowni, no to chyba wiadomo wtedy, o co chodzi, moi drodzy. Jeżeli chodzi o Top Critics, to tutaj już ta ocena jest niższa, ale dalej ten rozstrzał jest kolosalny. Proszę bardzo, jakość recenzji możemy odczytać po samych nagłówkach. Akolita, śmiała celebracja kobiecej potęgi. <laughs> Przetłumaczmy to sobie na nasz automatycznie, proszę bardzo. Serial nie przeprasza za swoją kobiecą historię i przedstawia najważniejszy związek otwarcie queerowy w katalogu aktorów Gwiezdnych Wojen. No czyż to nie świadczy o jakości tego serialu, moi drodzy? Serial porusza tematy kryzysów tożsamości, strukturalnej mizoginii i różnorodnych duchownych interpretacji mocy w kontekście matriarchalnego społeczeństwa poza zasięgiem Republiki, choć uciskanego jej wpływami. <laughs> Tak, tak, moi drodzy, to są właśnie dzisiejsi krytycy. Ale hej, hej, my dopiero zaczynamy. Portal The Mary Sue, moi drodzy, cóż takiego możemy tu znaleźć? Sobie od razu przełóżmy. Akolita to Gwiezdne Wojny w najlepszym wydaniu. Prima sorcik. The Acolyte ma doskonały przepis na uczynienie go jednym z najlepszych seriali z serii Gwiezdne Wojny. To przypomina moje Gwiezdne Wojny. No tak, to są moje Gwiezdne Wojny. I właśnie dlatego są to Gwiezdne Wojny w najlepszym wydaniu. I tu sobie wrócę do wersji angielskiej, bo tłumacz robi dziwne rzeczy. Uwaga, Akolita ma wiele rzeczy, które mogłyby pracować na jego niekorzyść. Nowa era dla całej marki, nowe postaci i ta mała część fandomu Gwiezdnych Wojen, która nienawidzi wszystkiego, co nie jest hetero, nie jest białe, nie jest samcze, męskie. I ta mała część będzie odpychać serial Jeszcze zanim się on zaczął. Ale już cztery pierwsze odcinki Akolity opowiedziały mi historię, której nie mam dosyć. Spokojna głowa, powiem od razu autorce tego artykułu, że już pierwsze cztery linijki tej recenzji sprawiły, że miałem jej dosyć. Swoją drogą uwielbiam to, że w momencie, kiedy zwiastun został pociśnięty po całości, jeżeli chodzi o liczbę dislike'ów, uwielbiam to, że w momencie, gdy ocena całego serialu szura brzuchem po dnie, to jest mała, ale głośna grupa. Tak zawsze się ich określa, tak? Tych, którym się to nie podoba. Żeby jednak nie było, że na zachodzie to same tęgie głowy siedzą. Moi drodzy, magazyn Rolling Stone, także też media głównego nurtu. Akolita. Ten prequel do Gwiezdnych Wojen to nie jest moc, z którą chcielibyśmy się łączyć. Nawet doświadczony mistrz Jedi straciłby cierpliwość wobec najnowszego dodatku do kanonu Disney plus, który skupia się na parze bliźniaków, zemście i... <laughs> No niestety, redaktorzy Rolling Stone, obawiam się, że kolejnego serialu od Disneya nie dostaniecie przedpremierowo. To nie jest recenzja, której Disney oczekiwał. Podobnie zresztą jak ten portal. Prequel Gwiezdnych Wojen za sto osiemdziesiąt milionów! Uuu, sporo kasy. To zaskakująca strata czasu. Nawet ofensywnie kolosalny budżet długo oczekiwanego serialu nie rekompensuje chłodnej historii i nijakich niespodzianek. Ta franczyza działa na oparach. Rzekłbym, że ta franczyza, ta marka, jaką są Gwiezdne Wojny, już nie działa. A jeżeli są w niej jakiekolwiek opary, to już są to konwulsyjne gazy zmarłego truchła. Żeby nie było, mamy też polskie akcenty. Takich Star Wars jeszcze nie znacie. Gwiezdne Wojny Akolita. No, patrząc po ocenach, rzeczywiście tak niskie oceny jeszcze żaden serial z Gwiezdnych Wojen nie miał, także tak, tego jeszcze nie znaliśmy. Co ciekawe, patrząc na samą recenzję, to wcale nie jest ona jakaś super duper pozytywna. Wstęp do fabuły nie jest specjalnie oryginalny. Postacie nie budzą z początku większych emocji. Nie będę ukrywał, że większe emocje budził we mnie Andor czy Ahsoka. No to średnio najeża mnie pan zachęcił, że tak powiem. Akolita potrafi działać jak magnes, gdy skupimy się na świecie przedstawionym. Zaglądamy tam, gdzie do tej pory nie mieliśmy szansy zajrzeć i oglądamy zupełnie inny świat Gwiezdnych Wojen. Tu pozwolę sobie od razu zaprzeczyć, ponieważ mieliśmy okazję już widzieć naprawdę świetne prequele, których akcja rozgrywała się na długo, długo, długo przed filmową trylogią, czy to jedną, czy to drugą, tą od George'a Lucasa, i mówię tu oczywiście o grach z serii The Old Republic, tak? Knights of the Old Republic i tak dalej. Tam mieliśmy właśnie coś takiego i to przedstawione w prima sort wydaniu. Patrząc zaś po tym nowym serialiku, jest to zaledwie podróbka tego, co właśnie tam się znalazło. Ale ej, są też recenzje nad wyraz pozytywne. The Acolyte, nowa nadzieja Gwiezdnych Wojen. Wydaje się, że The Acolyte jest przełamaniem złej passy. <laughs> <laughs> Wielu zagranicznych ekspertów zachwyca się nad powiewem świeżości. No, zagraniczni eksperci są ile warci, tyle już wiemy. A co do przerwania złej passy, to rzeczywiście tak, ona została przerwana na tyle, że teraz kopiemy jeszcze niżej. Ten serial wyróżnia się na tle innych produkcji spod znaku Lucasfilm. Tak, wyróżnia się najniższą oceną. Od samego początku The Acolyte zaskakuje widzów dynamicznymi scenami walk, które przypominają klasyczne filmy. Klasyczne, czyli jakie? Pierwsza scena, w której Mistrz Jedi, grany przez Trinity z Matrixa, która pojawia się, uwaga, przez dosłownie na parę minut, aby potem od razu zginąć, zabita przez tą dziewuszkę, która biega w tej we w te. Jest to majstersztyk choreografii i wizualnego stylu! Każdy ruch jest precyzyjnie zaplanowany, a efekty specjalne są użyte z umiarem, co sprawia, że sceny akcji są bardziej autentyczne i emocjonujące. Okazuje się, że we współczesnym kinie to właśnie umiar w emanowaniu technologią buduje realizm, klimat i fabułę, która wciąga. Postaci są niemal rzeczywiste, dosłownie z krwi i kości. Mamy ochotę ich poznać i zaczynamy kibicować. Panie autorze tego artykułu ze strony Geekblog, panie Krzysztofie, proszę powiedzieć, jak bardzo chat G P T pomagał panu w pisaniu tego artykułu, bo nie wierzę, żeby ktokolwiek, kto ma jakiekolwiek pojęcie na temat pisania, mógł sobie wypluć coś takiego. No ale jak czytamy, historia jest pełna napięcia i nieoczekiwanych zwrotów akcji, co sprawia, że każdy odcinek trzyma widza w napięciu. Ta głębsza analiza dodaje serialowi warstw intelektualnych, które rzadko spotyka się w innych produkcjach tego typu. Z tym się zgodzę, dzisiejsze seriale, jeżeli chodzi o warstwę intelektualną, ale szczerze, patrząc na to, co się dzieje wokół The Acolyte, wątpię, żeby on tę warstwę również posiadał. No ale po co nam ta warstwa intelektualna i po co nam w sumie całakolwiek reszta, skoro ten serial miał przecież pełnić zupełnie inną rolę? Przecież gwoli przypomnienia, serial ten miał właśnie odzwierciedlić queerową tożsamość pani showrunnerki. Gwoli przypomnienia, pani Leslye Headland, a więc showrunnerka, producentka tegoż właśnie serialu Akolita, twierdzi, że w pełni zamierza pozwolić, aby w gotowym produkcie zabłysły jej osobiste doświadczenia jako kobiety queer. Bo w końcu nie ma mowy, aby to, że jestem queerową kobietą, nie znalazło odzwierciedlenia w mojej pracy. <laughs> Moi drodzy, co wy jeszcze robicie? Bierzcie się za robienie filmów. Co ja tu jeszcze robię? Cholera jasna, mam ponad trzydzieści lat bycia hetero. Czy to doświadczenie wystarczy, abym zrobił świetny film? Szanowny Disneyu, dlaczego do mnie nie dzwonicie? Czy mogę liczyć na to, że także dostanę sto osiemdziesiąt milionów budżetu na serial? A nie, przepraszam, musiałbym spełnić jeszcze jeden warunek. O tym nam przypominają na okrągło, że pani Headland jest pierwszą kobietą, która pełni funkcję showrunnerki serialu Gwiezdne Wojny. Co chyba trochę mija się z prawdą, bo przecież już serial Obi-Wan też nadzorowała kobitka. No ale jakże dobrze wpasowuje się w dzisiejszą disneyowską potrzebę. No przecież jak to powiedziała nam jeszcze niedawno inna pani, która będzie robić tym razem film pełnometrażowy w Gwiezdnych Wojnach.
We're in twenty twenty-four now, and I think uh, It's about time that we had a woman uh, come forward uh, to shape the story in a galaxy far, far away.
No ale skoro mieliśmy te jakże pozytywne wpisy, to może teraz zdania z drugiej strony, moi drodzy. Krótkie podsumowanie tego, co zobaczymy w serialu, tutaj oto z tego profilu. Główny bohater, a raczej główne bohaterki, bo one są dwie, bo to są bliźniaczki, mają dwie matki. No są bliźniaczki, to po jednej matce na każdą, no czego tu nie rozumiecie? Numer dwa. Wszyscy główni Jedi są czarni albo są Azjatami, zero białych ludzi. Numer trzy. W pierwszym odcinku jedyne mówiące role, jakie przydzielono białym aktorom, to role więźniów. No bo wiadomo, że tam nasze miejsce, prawda? Ale, ale moi drodzy, tu jest mała ciekawostka i tu jest też spoiler. Uwaga, jak czytamy w trzecim epizodzie, planują oni zupełnie odrzucić kanon Gwiezdnych Wojen. Kanon, czyli wiecie, tą taką fabułę istniejącą, istniejące zasady w świecie, różne powiązania. Coś, co jest bardzo ważne w każdym dużym, rozbudowanym uniwersum, zwłaszcza jeżeli mówimy o światach fantastycznych. Czy to w fantasy, czy to w science fiction. Zawsze jest jakiś kanon. Także jak czytamy, zamierzają oni odrzucić ten kanon Gwiezdnych Wojen. A, i przy okazji będą używać zaimków, no. To nikogo nie dziwi, moi drodzy. Jednakże, jak tu czytamy, jeden z recenzentów, który widział już pierwsze odcinki, gdyż na tę chwilę dla widowni są dostępne jedynie odcinki numer jeden i dwa, ale recenzenci obejrzeli już wszystko do czwartego odcinka, także stąd właśnie te informacje. Także jeden z recenzentów mówi, że to, co pojawi się w odcinku numer trzy, czyli w przyszłym tygodniu, zniszczy cały pozostały jeszcze afekt, całe pozostałe jeszcze przywiązanie ze strony fanów, jakie mają oni do Gwiezdnych Wojen. I ja w tym momencie pozwolę wam właśnie tego spoilera zarzucić, ponieważ już się z nim spotkałem kilkukrotnie w internecie. Mianowicie, jak się okazuje, w trzecim odcinku tegoż serialu postanowiono zredefiniować to, czym w ogóle jest moc. Wiecie, niech moc będzie z tobą, tak? Moc, która do tej pory była wszędzie w Gwiezdnych Wojnach, znak rozpoznawczy. Moi drodzy, jeżeli do tej pory myśleliście, że jedną z takich kluczowych cech Gwiezdnych Wojen jest to, że moc może być w każdym, no bo chyba o to chodziło, tak? Że tak naprawdę każdy mógł doświadczyć mocy, każdy mógł wejść na drogę Jedi, czy tam na drogę Sitha. Jeżeli żyliście do tej pory w tym przeświadczeniu, no to sorry memory, ale to właśnie się skończyło. Ponieważ moc, moi drodzy, od tej pory nie będzie już spajającą wszystko i będącą wszędzie siłą. Nie, moc będzie jak najbardziej spersonifikowana. Będzie mieć swoją osobę i oczywiście ta osoba będzie mieć swoją płeć. No i chyba wszyscy się już domyśliliście, że tą płcią będzie płeć żeńska. Tak jest, moi drodzy. To, co pani Kathleen Kennedy szumnie i dumnie nosiła na swoich koszulkach, ten tani marketing dla mediów, moc jest kobietą, w końcu wejdzie w życie. I ja w tym momencie tak sobie kminię, wiecie, bo zazwyczaj w naturze jest tak, że jeżeli coś ma płeć, to ta płeć jest w jakimś celu, prawda? Czy w związku z tym, jeżeli jest pani moc, to będzie też jakiś pan moc?
No bo chyba po to ma ona płeć kobiecą, żeby też był pan moc, który ma płeć męską. Tak mi się wydaje. Nie wiem, tak sobie tylko kminię. Tak czy inaczej, moi drodzy, koniec z hasłem May the Force be with you. Moc już nie jest z tobą, kolego. Od teraz hasłem przewodnim jest The Force is female. Zresztą nie musimy wybiegać specjalnie daleko, żeby zobaczyć na ich priorytety. Proszę bardzo, moim zdaniem opowiadanie historii musi być reprezentatywne dla wszystkich ludzi, powiedziała pani Kathleen Kennedy. Dla mnie to łatwa decyzja. No pani Kathleen Kennedy, czyli osoba, która zarządza Gwiezdnymi Wojnami od kiedy tylko Disney położył na nich swoje łapska. Także przynajmniej tyle uczciwości w tym jest, że tu jest granie w otwarte karty, moi drodzy. My już nie dbamy o to, żeby to była ciekawa opowieść, żeby to była kolejna super przygoda w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Nie! Nasze priorytety leżą zupełnie gdzie indziej. Groteskowym jest to, jak bardzo South Park w swojej parodii Disneya i tego, co Disney wyczynia, właśnie między innymi ze Star Warsami, jak bardzo South Park trafił w punkt.
And everyone in town is like, no, please, Kathleen Kennedy, stop ruining everything. But Kathleen Kennedy is all like, put another gay diverse woman in it, make it more f***ing lame.
I najgorsze przy tym wszystkim jest to, że Disney nawet widząc, że ludzie już się śmieją z nich, <laughs> Disney stał się pośmiewiskiem, Gwiezdne Wojny stały się pośmiewiskiem, to Disney nie... <laughs> Idziemy w zaparte! Kapitan to nie razem ze statkiem!
We were just discussing uh, ideas of what to do with the new Prince Eric movie.
Put a chick in it, make her gay.
Maybe.
Well, that maybe we should go a different route than we did with Indiana Jones.
Fuck Indiana Jones, put a chick in it and make her lame and gay.
Także albo zgadzacie się z panią Kathleen Kennedy, albo, i tu celowo przeszedłem na wersję oryginalną, żeby nie było żadnych niedomówień, moi drodzy, albo angażujecie się w bigotrię, w rasizm i w mowę nienawiści. I pani Kathleen Kennedy nie może was wtedy uważać za fanów. Macie prosty wybór, moi drodzy. A nie, przepraszam, te słowa należały nie do pani Kennedy, należały do y, pani showrunner, pani producent tego nowego serialu, pani Leslye Headland. Moi drodzy, pani Leslye Headland to jest w ogóle ciekawy przypadek, że tak powiem, bo jeżeli nie za bardzo kojarzycie w ogóle jakąkolwiek jej produkcję, to nie martwcie się, ja też nie kojarzę żadnej jej produkcji. Kojarzę za to bardzo dobrze, że była ona przez y, dobrych kilka lat główną asystentką niejakiego Harvey'ego Weinsteina. Kto nie wie, o co chodzi, niech sobie poczyta. Harvey Weinstein, niegdyś producent filmowy, obecnie wysłany na ponad stuletnie wakacje do więzienia za przestępstwa seksualne. Oczywiście sędzią nie jestem, prokuratorem też nie jestem, niczego nie będę tutaj zarzucał, jednakże stwierdzam, że pani Headland musiała być bardzo, bardzo słabo poinformowaną sekretarką, skoro przez tyle lat niczego nie zauważyła. Może była zbyt zajęta odzwierciedlaniem queerowej tożsamości w swoim serialu. <laughs> Pani Headland i reszta jej ekipy są wręcz dumni z tego, że uwaga, Akolita okazuje się być najbardziej homo Gwiezdnymi Wojnami. I tutaj właśnie mamy klip, jaki wzięliście na początku.
I want to ask you both because this is, I would say, arguably the gayest Star Wars, I think, by a considerable <laughs> margin. And uh, Are you excited about that? Are you bracing yourself?
Not the gayest Star Wars. Not the...
<laughs> It's
<laughs>
I moi drodzy, tutaj ta, ta panienka, co tak, tak się dziwnie tutaj buja, to jest główna gwiazda tego serialu. Nie pamiętam, jak się nazywała, ale spokojnie, spokojnie. Poświęcimy jej kolejny odcinek, bo jak się okazuje, już po premierze serialu, a nawet przed nią, pani miała parę ciekawych rzeczy do powiedzenia na temat od choćby ludzi nie swojego koloru. Hmm? Także śledźcie kanał. Tak czy inaczej, patrząc na zachowanie tej pani, stwierdzam, że czymkolwiek oni ich tam karmią w tym Hollywoodzie, to ta pani powinna to odstawić.
Stop it. Get some help.
it's pretty gay, let's be honest. <laughs> Leslie, are you, how do you feel?
Am I gay?
Are you, well, no, I know you are gay, but I'm asking, are you excited about putting this, you know, this is gonna be a talking point.
Yes. Yeah. <laughs>
The nerds.
Is it gonna be a talking point?
I'm sure some, ins, well, not, well,
Because nerds are gay.
Yeah.
some nerds are very not gay and are very threatened by gay stuff.
Well, that's true. But in my world, nerds are gay.
Yeah. Okay.
<laughs>
Was, was this the fun element of, of getting, okay.
No, I don't think so. And yet people have told me that it's the gayest Star Wars, and I frankly
You're offended?
into it. No. <laughs>
I think that Star Wars is so gay already.
Okay.
I mean, have you seen the fits?
It's true.
<laughs> We'd be like, look how gay this is, and then send each other a reference photo from...
And are you telling me with a straight face that C three P O is straight?
They're a couple. That's what I think. But this is more outward.
<laughs>
I think it's canon that R two D two is, is a lesbian.
Oh, interesting.
Ooh.
Yeah.
Huh.
Ask Filoni. Okay.
Uh, <laughs> Can you imagine?
Ask Filoni.
Talk, yeah, talk.
Ja powiem tak. Ja nie wiem, czy te panie tutaj sobie po prostu cisnęły łacha, czy, czy one mówiły serio. To, co mnie jednak przede wszystkim uderzyło, to jest narcyzm i, że tak powiem, wyjebanizm w to, czego się w ogóle te dwie panie chwyciły, moi drodzy. A chwyciły się przecież jednej z największych kinowych marek w historii. Zaś to, jak próbują sprzedać teraz swój produkt, tak? Przeczytajmy sam opis. Jesteśmy szczęśliwi, by zareportować, że Akolita jest bez dwóch zdań najbardziej homo Gwiezdnymi Wojnami, jakie powstały. Także to, jak próbują w ten sposób sprzedać swój produkt, że reprezentacja to priorytet, że homo tożsamość showrunnerki to priorytet, tak? Zamiast reklamować ten show na zasadzie: ej, słuchajcie, robimy kolejny serial z Gwiezdnych Wojen. Jesteśmy mega podjarani Gwiezdnymi Wojnami i bardzo staraliśmy się, aby w tym serialu pokazać, nie wiem, konflikt między tymi a tymi. Aby w tym serialu dotknąć tego tematu z uniwersum, który zawsze fanów interesował. Aby bardziej pokazać ten wątek czy tamtą postać, które tam właśnie miały ważne znaczenie w całej historii. Krótko mówiąc, zamiast reklamować ten show tak, aby ta reklama trafiła do fanów Gwiezdnych Wojen, do fanów uniwersum i to nie fanów od wczoraj, ale do ludzi, którzy Gwiezdne Wojny lubią od lat, od dekad.
Zamiast w ten sposób reklamować ten show, reklamują go tak. Zamiast reklamować go jako kolejny świetny serial z Gwiezdnych Wojen, to reklamują go na zasadzie homo serial z Gwiezdnych Wojen. A następnie oczywiście są tego typu tekściki, jakie były w tamtym artykule, że komuś się nie podoba, no to jest rasistą, bigotem i tak dalej, i tak dalej, nie? Moi drodzy, to wszystko świadczy o jednym. Te nowe Gwiezdne Wojny i ludzie, którzy tworzą te nowe Gwiezdne Wojny, oni nie tworzą tego dla fanów Gwiezdnych Wojen. I wiecie co? Mi to bardzo mocno przypomina sytuację z serialami takimi jak Rings of Power od Amazonu, czy Netflixowy produkt wiedźminopodobny, no bo Wiedźminem tego nazwać nie można. Te wszystkie seriale mają bardzo podobne problemy. I to zarówno na warstwie produkcyjnej, gdzie wszystkie wyglądają po prostu słabo, mimo grubych milionów, które wrzucono w produkcję. Na warstwie scenariuszowej, ale także na warstwie tego, co chcą nam przekazać twórcy tych produkcji. No bo zawsze teraz musi być jakiś przekaz w tych produkcjach, prawda? Jednakże je wszystkie łączy także i to, że mają one gdzieś fanów marek, na bazie których robią te filmy, którzy powinni być przecież no, grupą docelową, do której powinni w pierwszej kolejności kierować kolejne produkcje. Z tego powodu fani Władcy Pierścieni nie cierpią Rings of Power. Z tego powodu fani Wiedźmina nie cierpią tego, co Netflix zrobił z Wiedźminem. I z tego samego powodu fani Gwiezdnych Wojen gardzą tym, co właśnie im proponuje Disney. Ponieważ Disney pokazuje na każdym możliwym kroku, że to nie jest serial dla nich. Że tu nie chodzi o Gwiezdne Wojny. Że tu chodzi o coś zupełnie innego. Bo uwierzcie mi, że gdyby były spełnione te priorytety, te, które powinny być, a więc żeby to była dobra produkcja, dobra historia, to bohaterowie w tej historii, tych seriali, tych produkcji mogliby być naprawdę wszystkich wzorów i kolorów, różnych zapatrywań orientacyjno-seksualnych, jak zwał, tak zwał. Można by naprawdę robić z tym pełno, pełno rzeczy. Zresztą wystarczy spojrzeć choćby na seriale takie jak Arcane. Mamy przecież ewidentnie dwie dziewczyny, które się lubią. Czy ktoś ma z tym problem? Nie, bo jest to świetny serial. Swoją drogą drugi sezon się zbliża i nie mogę się już doczekać. I powiedzcie mi, czy ktoś takie Arcane <laughs> sprzedawał na zasadzie hej, to najbardziej homo League of Legends, jakie widzieliście. <laughs> No nie, no. Priorytety kompletnie zostały gdzieś zapodziane. Już dawno nie chodzi o to, żeby robić dobre filmy, żeby robić dobre produkcje, dobre seriale. To już dawno gdzieś zeszło na drugi, trzeci, czwarty, piąty, dziesiąty plan dla Disneya. No i wyniki są widoczne jak na dłoni. I mówię tu zarówno o wynikach tego serialu, o cenach w internecie, ale także o wynikach samego Disneya, który to gwoli przypomnienia finansowo zmierza w kierunku bankructwa. Spinając już ten materiał, podsumowując, wygląda na to, że u Disneya bez zmian. Kurs, który Disney obrał już kilka dobrych lat temu, kurs nastawiony na straty finansowe, nastawiony na destrukcję, autodestrukcję jego niegdyś wielkich, znanych filmowych marek. Ten kurs jest jak najbardziej utrzymany. Tylko że Disney cały czas chyba nie zdaje sobie sprawy z tego, że jest to kurs tylko i wyłącznie w jedną stronę.
To jest kurs dążący do przepaści. No ale jak będą spadać już w tą przepaść, to przynajmniej z politycznie poprawnymi hasełkami na ustach. I tak jak powiedziałem to w poprzednich materiałach, tak i teraz powtórzę. Drogi Disneyu, krzyżyk na drogę, cała naprzód, wiatr w żagle! Może kiedy w końcu Disney zleci w tą przepaść, łupnie o dno, będzie musiał wyprzedawać za bezcen niegdyś marki warte miliardy dolców. Może wtedy ktoś w końcu wykupi od takie Gwiezdne Wojny i zrobi z tym coś porządnego. Tak czy inaczej, moi drodzy, piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o całej sprawie. Ja ze swojej strony przypominam o promce na NordVPN. Jak już coś chcieć oglądać na tej czy innej platformie, no bo jednak ten czy tamten serial czasem wyjdzie, no to po co przepłacać. A my widzimy się już bardzo, bardzo niedługo i w tym temacie, i w innych tematach jest robota od groma. Byleby to teraz przerobić. Piszcie, czy chcecie recenzję tego barachła na kanale, a póki co ode mnie to wszystko. Z brodatym pozdrowieniem, Drwal Rębajło.